We Lwowie, a Polacy w wojsku austriackim stali pod Wiedniem. Że oczywiście urzędnicy byli za władzą, że wojsko było po stronie władzy, zostało zaczarowane, otumanione. Ale chcę tutaj nawiązać po prostu poprzez tę analogię do pana ostatniego artykułu w Tygodniku Powszechnym, gdzie jest o Mozambiku. W Mozambiku mamy postkomunę plemienną. Były pupilki Sowietów nawet weszły do międzynarodówki socjaldemokratycznej. W każdym razie, czy ten pana artykuł nie odzwierciedla naszej rzeczywistości w Polsce? To znaczy, ja nie bardzo zgadzam się z panem profesorem, że u nas jest tak dobrze, bo gdzie indziej jest jeszcze gorzej.
Tak. Tak.
U nas jest bardzo źle niestety.
Tak, brawo.
Bardzo często piszę artykuły o egzotycznych miejscach, mając nadzieję, że <clears throat> czytelnicy w Polsce dostrzegą pewne analogie. Na przykład bardzo się ucieszyłem, że pan Adam opublikował mój artykuł o wysiłkach chińskich w Filipinach i że przekupili klasę polityczną i starali się tam kilka milionów hektarów ziemi łyknąć, żeby sobie tam sadzić ryż. <laughs> I się dowiedzieli oszołomowie, czyli filipińscy nacjonaliści, powiedzieli, co się dzieje, jak to Chiny wykupują, ja nie pamiętam, 2 miliony czy 3 miliony, czy zaczęło się od 1,5-3 milionów hektarów, to było coś niesamowitego. Kto na to pozwolił? No odpowiedź była rząd. A potem zaczęli się dowiadywać, kto w rządzie wziął łapówki. Tak, to się nazywa targowica, prawda? Również opisywałem, w jaki sposób się eksploatuje w trzecim świecie dobra naturalne. I mam nadzieję, że czytelnicy dostrzegną pewne analogie i nauczą się na swój własny użytek, jak postępować z kapitałem zagranicznym. I też jak postępuje państwo z kapitałem zagranicznym. I tutaj, jeżeli chodzi o Mozambik, to rzeczywiście w Polsce jest dużo lepiej. Obiecuję panu.
O, no na pewno.
W Polsce jest nawet dużo lepiej niż w Angolii, gdzie jest postkomunizm w pełnej krasie. Pochwalę się, z 5 dni temu ktoś mnie pytał i biadolił znowu, jak to źle jest w Polsce. I dałem przykład Angolii, jak tam się Chińczycy panoszą, jak to wszystko wygląda. O, nie Mozambiku, tylko w Angolii. I nie w Zimbabwe, tylko w Angolii. I mówi im, że tam taksówka kosztuje $50, żeby kawałek podjechać. Oni mówią, no co, to jest Afryka. No.
Właśnie wczoraj The Wall Street Journal opublikował listę najdroższych stolic. Numer 1 jest, tak jak powiedziałem, Tokio, Luanda jest numer 2, ja myślałem, że jest numer 5. Okazuje się miejsce, gdzie połowa ludności żyje w gnoju w slumsach, a druga połowa to są sługusy komuny. Jest Politbiuro, które się teraz tam nazywa Socjaldemokraci, coś tam, to jest sama małpiarnia, która weszła do władzy w latach 70. I jest Angola. Naprawdę w Polsce nie jest źle w porównaniu.
Z Angolą.
Takiego spotkania w Angoli byśmy nie mieli. Bo tolerancja tam jest dużo dalej posunięta.
Ale my żyjemy w Unii Europejskiej, byśmy chcieli żyć tak jak Europejczycy prawdziwi, Niemcy, Anglicy i inne państwa, a nie jak Białoruś. Bo my mamy podobieństwo do Białorusi, bo ja Białoruś i Litwę bardzo dobrze znam.
Znaczy, jeżeli by pani powiedziała, że chce pani żyć jak w Bawarii, no to bym się ucieszył. Ale gdzie indziej w Niemczech to nie jest tak fajnie. W Bawarii aberracje Unii Europejskiej są ograniczane katolicyzmem i konserwatyzmem. Jak jadę tam do rodziny, to zawsze mówią Grüß Gott do mnie, czyli niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Gdzie indziej w Niemczech no, kościoły są pełne, o ile są pełne Polaków. Na przykład byłem u profesora Krasnodębskiego w Bremie, tak to wyglądało. Także ja nie wiem, czy chciałaby pani, żeby tutaj w Polsce było jak w Anglii. Ja bym nie chciał.
Ja bym chciała, bo pan żyje, panie profesorze, pan żyje w Stanach.
Okej.
<laughs> I pan...
No tak, wie pani, ja się wychowywałem w San Francisco. W San Francisco, gdzie byłem mniejszością, czasami nawet byłem mniejszością ja i szef bezpieczeństwa w sklepie, w jakim pracowałem, 300 pracowników, połowa kobiety, druga połowa myślała, że jest kobietami. I codziennie słyszałem, jak sam sobie zaprzeczam, mogę napisać książkę o sexual harassment. Nie chciałbym, żeby tak było w Polsce. Rotterdam niech będzie w Rotterdamie, a nie w Bukareszcie. Jak rozmawiałem niedawno z attaché wojskowym Rumunii, który był przerażony właśnie Unią Europejską. Rozumiem, że chodzi pani o materialny dobrobyt, czy też prawa i nieskorumpowanych urzędników i tak dalej, i tak dalej.
Ja z wolności, przepraszam, nie mogę korzystać, gdy moja emerytura jest taka, a nie inna, gdzie młodzi ludzie nie mogą kupić mieszkania, nie mają gdzie mieszkać, że po studiach, nawet po Politechnice, zarabia się 1400 zł i jeżeli chcą założyć rodzinę, to nie ma mowy, bo wynajęcie mieszkania w Trójmieście jest 1400 zł, czy 1300 plus wynajem, to nie starcza nawet dwie małe pensje, no to ja ze swobody, z wolności chciałabym korzystać wtedy, gdybym miała pieniądze. Wtedy bym mogła wyjeżdżać, swoboda, zachód, północ.
Czyli wolność to pieniądze, tak?
No mniej więcej, bo podstawa bytu to niestety pieniądze, a nadbudowa to jest wtedy, kiedy...
Nie. Wolność, znaczy pieniądze pomagają w korzystaniu z wolności, ale wolność to nie są pieniądze. Wolność to jest możliwość wyboru. Więc na przykład tutaj państwo wybrali, czy też większość w Sejmie, żeby podwyższyć płacę minimalną. W Stanach Zjednoczonych zrujnowało to rynek pracy. Dlaczego? Gdy założono płacę minimalną, to małym przedsiębiorcom i średnim, którzy są motorem napędu gospodarki Stanów Zjednoczonych, przestało się opłacać przyjmować do pracy małolatów. I na przykład na stacjach benzynowych, jak się kiedyś zajeżdżało, ja pamiętam jeszcze za galon benzyny płaciliśmy 89 centów. Zajeżdżało się na stację i tam czterech małolatów wyskakiwało, pompowało benzynę i pucowało samochód za darmo. A w tej chwili, jak taki właściciel stacji benzynowej musi im dać płacę minimalną, o czym zarządził Kongres Stanów Zjednoczonych jakieś 35 lat temu czy 40, to im się nie opłaca przyjmować małolatów. Więc małolaci stoją pod płotem, dłubią sobie w zębach, nie mają pierwszego kroku na rynek pracy. A pierwszy krok pracy to znaczy, że oni się zaczynają znać na zegarku. Masz być o 6 rano w pracy? Jesteś. Masz być schludny? Jesteś. I jest ta druga Ameryka. I tu jest socjalizm, o którym Janusz Korwin-Mikke powinien mówić. Dlaczego Polska ma płacę minimalną, a podobno jest bezrobocie? Znieść to? Będzie wyzysk? Nie, bo małolaty, które są najzdrowsze i najsilniejsze, wchodzą na płacę minimalną. Skandalem naturalnie jest, że nauczycielka po 40 latach pracy ma emeryturę 1600 zł. Ale jeszcze większym skandalem było, jak przyjechałem do post-PRL-u i jedyny człowiek, który robił dekomunizację według ustawy sejmowej, to był Leszek Żebrowski, który był naczelnikiem komórki weryfikacji w Urzędzie do Spraw Kombatantów. Jak zaczęliśmy grzebać, to odkryliśmy, że towarzysz Zarakowski ma 10 tysięcy dolarów na miesiąc z rozmaitości. A ludzie nie mieli nic. Dlaczego tutaj nie było dekomunizacji? I dlaczego nie podaje się do sądów ubeków, którzy męczyli? Kto za to zapłaci? Znaczy to jest możliwe? Oczywiście, wystarczy.
W sądach też są ubecy i przestępcy.
Rozumiem, rozumiem.
Chyba
Ale proszę mi nie mówić, dlaczego państwo tego nie zrobiliście, bo ja wiem, bo zawsze słyszę, że nic się nie da zrobić, a jednak się da. Dlaczego się nie stworzy stowarzyszeń prawników, którzy by zaczęli podawać do sądów bydło ubeckie? Ten mnie aresztował, stracił, zabrał mi samochód, skonfiskował to. To jest z powództwa cywilnego. Jeżeli te prawnicy, wolontariusze zrobiliby to pro bono, Bez względu na to, czy są ubekami sędziowie, czy nie, powodowałoby to pewną drogę rewindykacji. Inaczej tylko i wyłącznie jest biadolenie. Zorganizować się jest dość prosto, tylko trzeba chcieć. Biadolić każdy może. To nie jest Mozambik, to nie jest Zimbabwe, to nie jest Angola. Jest tutaj znacznie lepiej niż w Białorusi. Jest to bardzo proste. Bardzo proste.
Proszę Państwa, nasz czas się kończy, dlatego prosimy o pytania.
Media ma.